No siemka, no czemu nie ma drugiego odcinka i czemu widzicie Armenię? Po pierwsze, nie ma drugiego odcinka, a jest trzeci od razu. Wiesz, no w tym drugim to tak mi średnio, średnio to się działo po prostu. Nie będę ukrywać. Za wiele się w tym drugim odcinku nie działo. Tutaj Armenię pokazuję, to nie jest Iron Man. To nie jest Iron Man. Ale taka ciekawostka, że Armenię, że Armenia jedna z moich takich lepszych nie Iron Manów gier, nie wiem, czy to jest stary save, czy co to jest. No ale fajnie się grało Armenią. No i co się, co się działo w tym drugim odcinku? W drugim odcinku, którego nie ma. Moskwa, no to widzicie Rosję bardzo potężną, ale Moskwa mnie wciągnęła w jedną wojnę, w drugą wojnę. Prawie bankruta dostałem, spłacałem te pożyczki, potem Węgry, no mnie ściągnęli w jedną wojnę, w drugą wojnę, no i ciekawy odcinek. Tak, no nie popisałem się jakoś umiejętnościami w tym odcinku i dlatego go jakoś, no nie sądzę, żeby był sens go pokazać, bo pierwszy nudny, drugie muzyka gra za głośno, trzecie nic się nie dzieje, więc nie będę was zanudzał i po prostu przejdziemy od razu do trzeciego, także zapraszam do trzeci, zapraszam też do sprawdzenia tego, co się stanie, jak zasubskrybujecie jednak ten kanał, a jak nie zasubskrybujecie, to może ocenicie chociaż łapeczką, no ale zobaczymy, także zapraszam do trzeciego odcinka i elo.